Z tej strony Leśny Urwis. Dziś mamy dwudziestego czwartego stycznia. Idziemy sobie taką drogą. No i tato zauważył zrzuta. Dobra, podnosimy. Jest to zeszłoroczna tyka, bo jeszcze świeżych nie ma. Pod drzewem. Może tu. Kurczę, trochę jest podobny do mojego, do pary. Jest też prawy. Podnosić. Prawy. Dwunastak. Jest dwunastak, nawet w ładnym stanie. Dobra, jak coś będzie, to nagramy. Darz Bór.